Witam <clears throat> serdecznie na wieczornym brydżyku. Już ostatnie siły mi wracają, będę więcej grał. Co sual? No, gramy sobie. Piszemy hi. To ja gram? Nie, to mój partner gra. Dwa trefle gra. Mhm. A dlaczego nie im pasuje? A dlaczego gra tylko dwa trefle? Chyba wyrzucił, bo prawdopodobnie otworzył dwa trefle i Cooper, Lamberg, Lamberg Linda, jaka sympatyczna pani Mati Horn, Mati to z Izraela, to może być pan i pani, a ile mam tego? 99 mam, 500, a dealer ma 3000, no. No, impas. Puszczamy. Udany. Powtarzamy. No chyba bierze resztę lew. Można ustawić jeszcze przymus. No to nie będzie przymus. Ale kara się chyba podzielimy. Dziewiątkę pik nie pamiętam, czy dobra, nie widziałem rozdania od początku. Karo też chyba było dobre, bo tych kart ile tam zeszło. No dobre było karo. A przegramy to rozdanie za 0,4. Ciekawe, dlaczego taka licytacja była. Trefl, dwa trefle. No nie bardzo rozumiem, ale gramy. O, tu mamy trochę karty. Bardzo ładna dama. Trefl lepiej, żeby była w kierach czy w pikach. No, pika zgłosimy. Jednego pika zgłosimy. Kiery z dużą chęcią kontrujemy. Jeżeli tu jest 5 kierów i my mamy 4, to w tamtą stronę będzie można przebijać. No, kolego.
Nie poparł mnie w piki. Pasujemy, no nie licytujemy drugi raz. No mój może mieć kara i trefle. No powinien mieć kara i trefle. 8 kierów nie mają. No wistuj kolego w pika. Bardzo ładny wist, kolego. Mhm. A następnego pika to mój może już przebić. A ze stolika gra pomyka. Dama. No. W trefla. No muszę tak. Może mój mieć króla trefli. Tak jak grał. No. No i w kiera zagraj, kolego. W trefla też dobrze. Bijemy. No mojemu kierów już nie ma. Zostały mu się jakieś kara i piki. A mój powinien mieć jeszcze karo. Oczywiście kiera mogę wyrzucić. Chyba wygrał.
Trzeba było jednak grać w pika, żeby przebił asem kier. No wygraliśmy 0-2. W 3 mięźliwie. Mój miał mało, miał marne karty. No ja pas. No teraz to już mogę licytować. Mam górę pasa. Jak mam górę pasa, teraz mogę licytować. Na kiera powiem bez atu. To obiecuję 6-7, a mam 9. Do bezatu dobre karty. No to nie, to dalej nie licytuję. Może nam iść 3 bezatu. Ale gramy tylko jedno. Dealer gra tylko jedno. No, bardzo przyjemny wist. Treflów nie ruszamy. Damę karo potrzebujemy tam na dojście. Bardzo ładnie dostaliśmy karową. Mamy dwie karowe. Jak w pikach jeszcze. Kiera zagraj. Zagraj koleś w kiera. To powinno ich powstrzymać przed graniem, a my tu. Tam będziemy szukać dziesiątki pik. O, tu siódemka wypada. Obserwujemy, że wypada siódemka. Jednego trefla przepuszczamy. Dziewiątka.
Jednego pika ściągniemy. Tu wypadła ósemka. Kto ma dziesiątkę pik, nie wiemy. Trzy lewe mamy. Kar nie ruszamy, trefle. No szukamy lewy kierowej. I będziemy sprawdzać podziały. Kiery się nie podzieliły. No to sprawdziamy podział pików. Nie trafiamy. Bo ten ma piki. No to ten ma trefle z karami. To gramy na swoje. No trefla nie biorę. Tam została dziesiątka pik. A kier był dobry. Aj, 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 aj. Nie liczyłem kierów. Cienia smaks jestem. Trzeba powiedzieć karko, no trudno. Mogli ściągnąć trzy treflowe. Mogli ściągnąć trochę karowych. Żeby ten nie położył asa karo w pierwszej lewie. Tylko podłożył dziesiątkę. Mieliśmy trochę szczęścia. Kontra powinna obiecywać jakąś starszą czwórkę. Tak. Pas. Agata to nasza. Agata Itali. Itali. Itali to chyba nie nasza. No walet pik bez wartości. No wistujemy król kara, król kier i szukamy przebitki.
I wzbijamy się. No partner może mieć króla karo, zmieści mu się. Znaczy damę trefl króla karo może mieć. A może mieć drugą damę pik. Co by nas bardzo ucieszyło. Nie ma drugiej damy pik. Ale jeszcze nie pokazał nic. O! Będzie im pasowała atutowo króla? Nie, ma króla karo. To im końcówka szła. Nic nie mogliśmy zrobić. No ma dwa piki. Nie? Skończyły mu się piki? To gdzie on te piki stracił? A bo on miał tylko 4 piki. Ajajaj, nie doliczyłem pików. No nie było jak go skrócić. Należało nam się dwie kierowe, as trefl i dama trefl. No chyba, żebym zagrał karo do damy, jak widne. Znaczy kiera do damy kier i potem by ściągnął damę treflet. Nie gramy. 5 kierów kontrujemy. Z tą Agatą grałem kiedyś, ona dobrze gra. Nie wiem, czy z nią, czy przeciwko. Oni już są za wysoko.
Oni już są za wysoko. No musi mieć, mój powinien mieć 3,5 lewe. Ja mam dwie lewe atutowe, jasa trefl. Mamy przewagę siły. I stój koleś. No to leżą. Króla weź. No weźmiemy dwie treflowe. Teraz podłożę damę kier dla zmylenia wszystkich. No trefla chcę. Ajajajajaj. No jak można grać w pika? Pokazałem na nieparzystą. A może na parzystą? A nie, po ich niemu pokazałem na parzystą. Pomyliło mi się. Aj. Ale co mój pokazał? Asa karo mój nie ma. 4, 5, 4, 9, 11. No. To już jest bez raz. Odcinam go od lew karowych. Nie liczyłem kierów. A powinienem, bo nie wiem, czy zagrać w trefla na promocję. W trefla na promocję trzeba było. Ależ mój ma trefla. A, w trefla na promocję. Ojej.
8 i 9 wygraliśmy. A w bezatu byśmy wzięli, jak widno, 4 treflowe, 2 pikowe, albo 3 pikowe to 7, 2 kierowe to 9, a w kara by nas zamordowali. Nie mogę powiedzieć 2 karo, bo mam za mało lew. Powinienem mieć 3 lewy na 2 karo. Dama pik jest wartością. Wolę grać w piki niż bez atu, niech gra. No, koleś. Koleś, miałeś raz, 2, 3, 4, 5 przegrywających. Do oddania as trefl. Król pik może spadał. Nie spadał. Do oddania był król pik. No i dama kier w koło. Czego dziesiątka? Puść. O. I as trefl jest do oddania. O, w ten sposób to może dwie treflowe wziąć. No, to nie było 4 piki. A 3 bezatu czy by było? A 3 bezatu mogłoby być. Nie no, bo oddalibyśmy pika, kiera, 2 trefle i parę kar. No to jak 3 bezatu, co ja głupoty gadam. Wszystkie bierze. Ale gra twardo. Niech gra. Niech bierze, dobrze mu idzie. Wszystkie lewy bierze pięknie. Pięknie zagrał. I to powinien być zysk. 0,7.
Dalej mam słabą kartę, no ale cóż. Pasujemy. Kier, zła wiadomość, król kier stracił na wartości z dziesiątką, mogę nie mieć lewej kierowej. Muszę wystawać spod króla. Wis puste kara. Aha. Piku, nie ma czwórki pików. To mój musi mieć 10 oczek. W karo, w trefla, nie wiadomo. No, biorę kierową. 12, ja 9, 21. Aha. O, no to powtórz koleś pika. Co koleś nie powtórzyłeś pika? Po co ściągasz asakaro? Mhm. To pijmy ich, krótko mówiąc. No ale koleś przecież doszedłbyś pikiem. No i po co w to karo? A nie lepiej pikowe wyrobić? Czym dojdziesz, kolego, jak się już wyprztykałeś z figur? Mhm. Mhm. To jak dojdę, to biorę jeszcze dwie pikowe. Królem kierdy. Po co ta dziesiątka, kolego?
No właśnie, kolego. Pikowych nie wzięliśmy. Mieliśmy do wzięcia 3 pikowe. Trzeba było wziąć 3 karowe i nie brać czwartej. No i przegraliśmy rozdanie. 6 oczkami, kolego. Obraliśmy 3 pikowe, 3 karowe, to 6. Dlaczego przegraliśmy rozdanie? Bo u nas 2 piki były do wygrania. No to ile on tam miał? On tam miał 13, nie wszedł do licytacji. No nie mam więcej. Nie mam więcej. On miał 13, nie wszedł do licytacji. Graliśmy 2 kierowe, 3 pikowe, to 5. 4 karowe, to 9. Oddawaliśmy trefla. Oddawaliśmy trefla i 3 asy oddawaliśmy. Można było wygrać nawet 4 piki. Gdzie chcę być? Tam chcę być. No, wszystko jedno w co licytujesz, koleś. I to źle, i to źle. Zrobimy impas wewnętrzny. Jak to mówią Francuzi, infrafines. O! Tu nie ma damy po prawej.
Tu pamiętamy, że dziesiątka karo jest lewą. I powtarzamy. Jest dziesiątka pik? Jest. Bijemy i może spadnie dama. To się nazywa impas wewnętrzny. Nie spadła dama. Mamy ją w nosie. Asa tref mamy do oddania i damy pik. Bierzemy karo. Jedno karo przebijamy. 4 pik wyszło. Nie no, 4 pik, 3 pik. No królem. Puszczamy asem. A wskoczył czujny, jaki czujny. No. Bardzo ładnie. 1 i 2.